Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag osiemdziesiątym trzecim odcinku nagram dla was, jak gramy w, w Zgadnij Zadymiarza czy coś takiego w poradniku, jak poprawnie grać z zadymiarzem Berrym. Trafiłem go właśnie tutaj, w drodze star. Jest naprawdę dosyć dobry. Ma na razie klasę szóstą, siedemdziesiąt osiem pucharków, siódmą moc i tyle. I jest na razie bardzo dobry. Osiągnij poziom mocy siedem, aby odblokować gadżety. Już mam trochę tam gadżetów. Poziom mocy dziewięć, aby odblokować gwiezdne moce, poziomy mocy osiem oraz dziesięć, aby odblokować wyposażenie i poziom mocy jedenaście, aby odblokować hiperdoładowanie. Można też trafić tego tutaj zadymiarza Mroczny Koń Berry.
Sweet and sour candy is my power.
Ja nim grałem ostatnio, ale nawet lepiej gra niż ten tutaj i może innym razem wam pokażę, ale dzisiaj będę grał Berrym. Ale zanim to, to jeszcze pozdrowię wszystkich moich na-, najlepszych widzów, a są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam mniejszym Golden Boya, pozdrawiam Jowa Mushi, pozdrawiam Kejdena Podłoga Białego, pozdrawiam Gabrysię Parońską i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz słuchajcie. Nie rozmawiamy o hejterach takich jak Stawonogach Mafir, Achaim i Scrambling. Udajemy, że ich po prostu nie widzimy. Nic o nich nie wspominamy, nie mówimy nic na ich temat i po prostu będzie spokój. Nic nie mówimy i będzie spokój i nie będą mi zaśmiecać czatu. I tyle. No dobra, to teraz przechodzimy do misji. Co tutaj by można było zrobić? Będziemy grać dzisiaj w zadymę, batalię, knockout, napad, zbiór klejnotów, starcie trybie duo i zbiór klejnotów pięć na pięć las bałwanów. A na koniec oczywiście lustro, mecz lustrzany. Dla was zagram, ale to dopiero potem. No dobra, to zaczynamy. I zero gadania o hejterach i będzie spokój. O hejterach w stawonogach już nic nigdy nie powiem. I nic o nich nie wspomnę. Tylko gramy, cieszymy się grą, a nie hejterami jakimiś.
Let's melt your hopes and freeze.
Dobrze, dobrze, Draco tutaj pędzi.
Oh, don't hate the horn. Oh, entertain.
Of disgrace.
No dobrze, dobrze, Berry, tylko szkoda, że tutaj nie trafił. Janet, no dawaj. Nie damy nic, nie damy rady.
Very nice to meet you. Sparkle.
Draco tak zwlekał z akcją, ale nagle strzelił gola.
Very nice to meet you. Sparkle. Getting back on my
Niedobrze, niedobrze, bo Cordelius zaraz nam dednie.
Let's melt your hopes and freeze your dreams. Sparkle.
Nic tutaj nie zrobię, zobaczcie, nic tutaj nie zrobię, bo oni są nie do przejścia.
Sparkle fade.
No od początku źle gramy. Nawet taki Spike mógł nas ocykać.
Let's melt your hopes and freeze your dreams.
Nawet taki Spike.
Salty, sour, and
I koniec. Leon strzelił gola. Od początku zaczynamy bardzo źle, widzowie.
it's gonna be a sweet ride. Ugh.
Batalia. No to teraz batalię zobaczy, zobaczymy. Zrobimy i tyle. Gramy przeciwko Rosie, Melodii i Perlowi.
Ain't no valley low enough.
No to tu powinniśmy wygrać, bo Berry przecież jest od nich lepszy.
First takedown!
Jest dobrze. Tu powinniśmy wygrać bez problemu.
Taste of disgrace. Some tears for the
Załatwiłem ją!
bitter taste of disgrace. Four takedowns left.
Dobrze, załatwiłem ją. Z bliska też można kogoś załatwić.
Salty, sour,
Dobrze, ale tu się nagle odblokowałem, bo tam nic nie mogłem zrobić.
Dobrze! I mam dziesięć zero. Trzy eliminacje miałem. Niby się cieszę, ale zobaczcie. Tak niby robi, wzdycha, wzrusza ramionami i się w ogóle nie cieszy ze swojej roboty.
Very nice to meet you, Sparkle.
Z roboty się bardzo cieszy, tylko po prostu jak nawet wygrywa, to taki jest przygnębiony. Co może pójść nie tak podczas pracy w sklepie ze słodyczami Mandy? Wszystko. Berry jest jednak cierpliwy i twardy jak koń roboczy. Pozornie nie lubi swojej pracy, ale pod koniec zmiany można dostrzec na jego twarzy uśmiech. I tyle. A jeszcze jedno. Nie wspominamy o żadnych hejterach stawonogach takich jak Mavir, Achain i Scrambling, bo to już nie są moi widzowie. I po prostu dajmy sobie z nimi spokój, nie przejmujmy się idiotami i będzie spokój. Hejterzy wynocha, a dobrze ludzie niech zostaną. I tyle. sześć minut. Nawet jak ten filmik zgłoszą, to niech se zgłaszają, ja się nie boję, bo ja jestem super youtuberem i super filmiki robię. A oni jak mają problem o to, że coś o nich mówię, to to nie moja wina, bo oni są głupi i tyle.
Let's melt your hopes and freeze your dreams.
Po prostu pretensje mają do mnie, że się tak rozwijam.
Oh, stop horsing around. Ah, you got me.
No i co was to obchodzi? Przecież każdy powinien dobrze grać, powinien mieć dobry kanał i będzie spokój, jak nie będzie was na YouTubie i tyle. A wy mówicie, że to
Salty sour.
YouTube da mi bana. Wy najpierw pomyślcie, co mówicie. Zgłaszajcie se, zgłaszajcie. Ja się was nie boję, hejterzy. Nie ma się przejmować głupkami i będzie dobrze. Robimy swoje, a nie się słuchamy byle kogo. To są tylko słowa przeciwko słowom. Nic nie warte. Mój kanał nadal będzie i będzie wszystko dobrze. O, już prawie Angelowy Perla dorwał. Nie. Musimy grać trzecią rundę, no zobaczcie.
Stop horsing always with the self-destruction.
Kit załatwiony. Jeszcze Berry i Pearl zostali. No nie wiem, nie wiem, czy wygramy. Zobaczcie, jacy są dobrzy ci obaj. O, Berry został pokonany przez Angelo. Dobra, czekamy, aż jeszcze ten tutaj dednie. Dednij w końcu, Pearl. I będzie spokój. Dawaj tak. Dobrze, Angelo. I wygrywamy dwa do jednego.
Prepare for a bitter dose of reality with a dash of berry.
pięćset żetonów zdobywamy.
Wax melts your hopes and freeze your dreams.
I zaraz zobaczymy, co to trafimy. Magicznego Stardropa, epicki i nic wielkiego, same nudy. Na następny odcinek wypróbuję dla was jeszcze kolejnego zadymiarza, którego odblokowałem w magicznym Stardor... w mega skrzynce. Nazywa się on Pan P. Trafiłem go przed chwilą i tyle. Pan P nie ma głowy do prowadzenia hotelu. Zawsze wydziera się na pracowników, aby pracowali szybciej, jakby rozumieli jego bełkot. No, to na następnym odcinku wypróbuję tego Pana P i zobaczycie, że dobrze mi nim pójdzie. A my teraz tu powinniśmy się skupić, a nie gadać. Teraz gramy knockout. Panie Berry, wiesz co robić. Gramy. No, przeciwko nim powinniśmy wygrać.
Sweet and sour, candy is my power.
To lecimy do przeciwnego save'a.
R P G.
No niedobrze, więcej procent mają od nas. Dobrze, załatwiłem go.
Stop horsing around.
Oh, peace at last.
No nie wiem, nie wiem. Chyba nie wygramy, bo zobaczcie. Przeciwny Berry już tak zaatakował nasz safe,
Oh, the bitter taste.
że to się po prostu w głowie nie mieści.
You got me.
Nie, to już koniec. Nie wygramy.
Ain't no valley low enough.
Berry już nasz safe załatwił. Przeciwny Berry już nasz safe załatwił. Przykro mi. Następne zadanie może lep-, następna misja i następne zadanie może lepiej mi pójdzie.
Time to turn that frown further down.
Zbiorę klejnotów, lecimy. Coś w końcu musimy wygrać i tyle. Żeby nie być ostatnim. Gramy przeciwko Samowi, Byronowi i Coltowi.
Very nice to meet you, Sparkle.
Może, może, ale nawet tacy słabi mogą się okazać dobrzy. Zaraz użyję słodowej e,
Sweet dreams are made of this. The star was asleep, getting back on my feet.
lukrecji.
War is my canvas.
No, użyłem tego ataku, ale za daleko od przeciwników.
Time to doodle.
Po prostu się zbliżę do niego.
Not gonna sugarcoat it.
Wow, załatwiłem Colta.
Time to turn that frown further down.
Ale żeby ten gadżet aktywować, to po prostu muszę się zbliżyć do zadymiarza i tyle.
Salty, sour, and sore.
O, zbliżyłem się, uwaga.
Not gonna sugarcoat it. Let's chaos, we find our true
In chaos hopes.
Bardzo dobrze, Koruk.
truths.
Pearl już tam nic nie robi. Dobrze, Berry. No to tutaj wygraliśmy to spotkanie. Pięć fragów mam, więc nawet dobrze se poradziłem i tyle. Ten Berry jest znakomity, mówię wam. Polecam wam go w swoim składzie i tyle.
Great. Time for more humiliation.
dwadzieścia dziewięć tysięcy sto czterdzieści osiem pucharków aktualnie teraz mam. To teraz starcie w trybie duo w parze. Lecimy. Zaraz jeszcze klejnotę i na koniec wiecie co. To lustrzane odbicie, bo muszę wam pokazać tą klasykę gatunków i tyle. I pokazać wam, co jeszcze mogę trafić, ale to dopiero na sam koniec. Dobrze.
Może wygram, może nie wygram, ale będę
Time to turn that frown further down.
usatysfakcjonowany, że po prostu tym Perlem się dobrze gra.
Art is fair. Not gonna sugarcoat it.
A już wolę tak. Booster. Niestety był za mocny. No niestety, piąta ranga. Wow, ale szybko skończyłem ten mecz.
Great. Time for more humiliation.
Biorę klejnotów pięć na pięć. Zawsze jest pięć na pięć ciężko. Czy to knockout, czy zadyma, czy nawet właśnie to. To zawsze jest tutaj pięć na pięć bardzo ciężko. Co ja mam na to poradzić? Gramy przeciwko Bea, Melodii, Krukowi, Coltowi i Willow.
War is my canvas.
Może wygramy, może nie, ale będziemy dobrze usatysfa- ale będziemy dobrze usatysfakcjonowani.
Time to doodle.
Coś robiliśmy, dobrze.
Great.
Dobrze.
Sweet dreams are made.
Bardzo dobrze.
Oh,
O, Willow to trochę zadała mi punktów e, życia. Trochę ciosów mi zadała. Bardzo dobrze. Kruk, Bea i Colt zostali przez nas pokonani. Nawet sama Melody się chowa przed Berem.
oh, peace at last.
Wow! Colt, Willow, Kruk i wszyscy zostali pokonani przez mojego Berego.
It's gonna be a sweet ride.
No nie wszyscy, niektórzy są pokonywani przez innych. Bardzo dobrze. Powinno być dobrze.
Oh, oh, peace at last. Time to turn that frown further.
A to do dziesięciu klejnotów trzeba zebrać. Ja rozumiem, o co tutaj w tym chodzi.
Time for candy.
No, Kruk został pokonany. O, Melody też została pokonana.
Dreams are made of
No i super. Bea została pokonana. Kruk został pokonany. Melody została pokonana. Colt jeszcze tam próbował swoich sztuczek z pistoletu, ale to mu się nie udało, bo to już jest koniec spotkania i wygrywamy. Zobaczcie, coś niesamowitego. Mam jedenaście fragów.
rainbow, sparkle, blue.
Ale tamten też miał jedenaście fragów, tylko więcej punktów obrażeń, więc tamtemu należy się chłodny lód i duży puchar lodowy.
Ain't no valley low enough.
Dlatego gratuluję ci za to. Lustrzane odbicie, napad wybuchowy kanion. Jeszcze to sprawdzimy sobie, zagramy w to i potem koniec. A może jeszcze werble wezmę, zobaczymy. Jak mi się nie sprawdzą te werble, to po prostu kończymy. Gramy przeciwko butelkowym Barleyom i jednorożcowi Barleyowi.
Dobra. Przeciwko dwóm barmanom. Bardzo dobrze. Ale to tylko są Barleje. Zobaczcie, załatwiłem jakiegoś Barleya przeciwnego, lustrzanego Barleya. My to szybko skończymy, zobaczcie, czterdzieści procent. Oni nic nam nie mogą zrobić. Bardzo dobrze, Nasza pokonałem. No ale końcówka należy do nas przecież. I tamten Barley pokonał przeciwnego Barleya prawie i rozwalił sejf przeciwników. Zobaczcie, mamy trzy fragi, ale piętnaście tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt sześć punktów obrażeń. A one, ja nie wiem dlaczego gwiazda gry jedno i czternaście tysięcy czterysta. Przecież on ma mniej punktów obrażeń. To o co tutaj chodzi, to ja nie wiem. Więcej obrażeń miałem ja. A może dlatego, że te zabójstwa i to dlatego, może to się liczy, ja nie wiem.
Great.
Po prostu sprawdziłem i tyle.
Time for more humiliation.
Werble. Wypał ogniowy czy coś takiego. Zaraz sprawdzę i pokażę wam, co to jest, tylko tutaj najwyżej jakąś dobrą rangę muszę zdobyć i tyle. No, do samego Rico. Zdobyłem nim przed chwilą pierwsze miejsce i tyle. Więc teraz spoko, lecimy. Niedobrze. Początek zaczyna się dla nas dosyć kiepsko. Dobrze. Oj, no niestety. Hakerski Brock mnie pokonał.
Four takedowns left.
Cztery eliminacje zostały, chociaż jedno, żeby tutaj było dobrze.
One takedown left.
Niedobrze. Jedna eliminacja. Może jeszcze raz próbujemy przy następnym razie, bo tutaj coś słabo mi poszło.
Co? Nie wierzę. Przecież to ja go pokonałem. Niestety, to było coś innego napisane. I koniec. Kurde, szkoda. Jeszcze raz próbujmy. Ale tym razem muszę się skupić, widzowie. Jeszcze wiele tutaj muszę zrobić, chociaż coś jednego. Tyle spajków, że nie wiadomo, którego wybrać na naszą pierwszą ofiarę.
First takedown!
I koniec. Pomylisz się jeden raz, a potem nie ma zmiłuj i musisz zaczynać od nowa. Ej, to był mój łup. Eee, szkoda gadać. Weź im to powiedz.
One takedown left!
Dogonił mnie. Ósma ranga. No chociaż do tego Broka, żebym doszedł. To wtedy by było dobrze i mógłbym skończyć to na kilku minutach przed trzydziestoma minutami. A tak to nie wiadomo jak długo zagram, bo muszę tutaj jeszcze różne rangi poobczajać i tyle. Muszę powbijać sobie różne rangi i tyle.
First takedown!
Ognisty spajk bez reakcji na razie. Spóźniłem się z reakcją i tyle. No to teraz.
Four takedowns left!
Załatwiony zostałem. Zaraz, zaraz będę ładował. O nie, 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 nie. Chociaż jedna eliminacja. Nic więcej nie pragnę, tylko jedna eliminacja. Jedna eliminacja, dawaj.
One takedown left!
Oh, you got destroyed.
Jedna. Dobra, jest jedna eliminacja.
Brock got nerfed.
Niestety tu trochę gorzej mi poszło. Ale mi się wydaje, że to już jest na dzisiaj tyle z tymi misjami i rangami. Dobra, daję łapkę w górę, zaraz zobaczymy, co możemy trafić. Tutaj można trafić takie coś. O, tu pisze werble, wypalony kamień. Dobra. Co to może takiego być? Dziś w tym wydarzeniu jest dostępny jeden gwiezdny żeton. Wygraj, aby go zebrać, zdobywaj gwiezdne żetony, aby otwierać mega skrzynki podczas wydarzenia klasyka. Gwiezdne żetony odświeżają się codziennie. Więc tutaj możemy trafić coś takiego. Jeszcze sześć, jeszcze pięć punktów do mega skrzynki zostało za darmo, żeby trafić Monarchę Rico. I właśnie jego zamierzam trafić. No dobra, to na dziś i tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z hashtag osiemdziesiątego trzeciego odcinka z poradnika jak grać poprawnie barle, jak grać poprawnie Berrym, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa. Trzymajcie się, mordy, papa, miłego dnia wam życzę.